Może kojarzysz to znane Ho'oponopono w wersji krótkiej doktora Hew Lena, czyli 4 słowa: przepraszam Cię, wybacz mi proszę, dziękuję Ci, kocham Cię. I to oczywiście jest związane z huną. Ten proces w systemie szamańskim, hawajskim jest znacznie szerszy, trochę inaczej wygląda. W dużym stopniu zreformowała go, ale też trochę skrystianizowała, powiedziałabym, szamanka hawajska, kahunka hawajska Morrnah Simeona w swoim procesie długim Ho'oponopono, ale człowiekiem, któremu zawdzięczamy takie bardzo uwspółcześnione podejście do szamanizmu hawajskiego, jest Serge Kahili King, psycholog amerykański, ale również kahuna, również szaman. Z jego książek najbardziej polecam Ci tę, od tego fajnie byłoby zacząć, przy okazji dokładając sobie 7 uniwersalnych praw huny. To jest piękne rozpoczęcie przygody z magią.